Czekajcie, bo mi echo zostało po ostatnim nagraniu. Dobra, teraz git, możemy zaczynać. Czy to ptak? Czy to samolot? Nie, to mały murzyn baseballista, wiedźmin i punk z przyszłości. Dalej nie wiecie, o kim mowa? Podpowiem wam, że jego imię zaczyna się na E, a kończy na Ko. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym soczystym poradniku. Na widelcu mamy protagonistę z Zaun, miasta ściekami i gównem płynącym. Ekko używa swojej klepsydry, baseballa i najnowszych gadżetów, dzięki którym zyskał swój przydomek. Chłopiec, który rozjebał solo queue. Pasyw Ekko to dzika klepsydra. Za każdym razem, kiedy używa umiejętności lub atakuje, to nakłada staka owego gadżetu. Gdy cel już dostał 3 razy po ryju, to Ekko zadaje mu dodatkowe obrażenia, spowalnia go i jeśli celem jest bohater, to Ekko postanawia z jakiegoś powodu szybciej zapierdalać po mapie. Q to frisbee, które Ekko rzuca w nadziei, że ktoś je zaaportuje. Frisbee leci tak daleko, aż kogoś spotka, po czym zadaje mu obrażenia, leci kawałek dalej i na końcu wraca, rozpierdalając wszystko po drodze. Warto do tego dodać dwie rzeczy. Droga powrotna jest bardziej bolesna niż sam rzut i frisbee nakłada niezłego slowa. W to mydłem i baseballem. Pasywnie baseball Ekko zadaje więcej komuś z małą ilością życia, a po użyciu Ekko rzuca mydło, które tworzy wielką bańkę po 3 sekundach. Jeśli przeciwnik podniesie mydło, gdy Ekko jest w bańce, to zostaje ogłuszony od tyłu i Ekko zyska potężną tarczę miłości. Ciekawostką jest to, że Lucian nie może aktywować tego efektu zamiast Ekko.
Nie, to ja pukam.
Jednak nauczył go, jak robić E, czyli przeturlać się. Po krótkim dashu Ekko może niczym Rengar skoczyć do celu, nakładając wszystko, co ma aktualnie naładowane na baseballu. Największą zaletą tego skoku jest możliwość przeskoczenia skillshotów. Ult Ekko jest dość skomplikowany. Za małym murzynkiem ciągle chodzi jego hologram o imieniu Bambo. Marzył on o tym, aby dogonić Ekko, lecz zawsze był 4 sekundy za nim. Czasami Ekko, gdy dostaje zbyt duży wpierdol, musi uratować się kosztem Bambo. Gdy używa ulta, Bambo znika i w jego miejsce pojawia się Ekko, który leczy się i zadaje pojebany damage. Z ultem związane jest kilka ciekawostek. Podczas podróży do Bambo Ekko jest niezniszczalny i ultem tym można cofnąć się na linię po użyciu recalla lub teleporta. Ekko oczywiście gramy jako AP asasyna. Musicie sobie koniecznie ogarnąć odpowiednie runki, na przykład takie, i masterki, najlepiej takie. Maksujemy Q, a potem E. Nie zapominajcie o summonerach, oczywiście Flash i Ignite. Na początek zaczynamy z pierścionkiem lub flaszką i staramy się w pierwszym powrocie kupić niebieski miecz lub duszka. Cały build powinien składać się z butów z niebieską smugą, fajnych mieczy, stoperu dziadka, fioletowej laski, czapki z Harry'ego Pottera i wibratora. Teraz czas na najlepsze komba.
Do harasowania na linii i czasem przypadkowego zapierdolenia kogoś powinniście użyć Q i czekać, aż nałoży dwa staki, a potem dzięki E nałożyć trzeci stak i cofnąć się dzięki szybkości z dzikiej klepsydry. Jeśli wiecie, że będziecie się klepali dłużej, to rzućcie w to miejsce mydłem, to może uda wam się kogoś zaskoczyć tarczą miłości i ogłuszeniem, gdy on będzie podnosił mydełko. Jeśli ktoś siedzi pod wieżą i was ostro wkurza, to powinniście wbić się na niego z E, rzucając wcześniej mydłem, a następnie używając frisbee i autoataków poczekać do aportu i jebnąć ignite'em w mordę i cofnąć się do Bambo, jakby nic się nie stało. Pamiętaj, że przeciwnik nie widzi, gdzie leci mydło, dlatego możesz go nieźle zaskoczyć. Mam nadzieję, że teraz wiecie, jak grać nowym asasynem. Żeby koniec był bardziej dramatyczny, włączę echo. Dzięki za oglądnięcie kolejnego soczystego poradnika i na razie. Dobra, tylko teraz jak wyłączyć te echo?